Również bardzo serdecznie chciałbym w imieniu Polskiego Związku Niewidomych, Okręgu Opolskiego, wszystkich organizatorów bardzo serdecznie Państwa zaprosić czwartego września do sali kameralnej Narodowego Centrum Piosenki Polskiej, gdzie będziemy mieć pierwszy ogólnopolski przegląd piosenki osób niewidomych. Ja tak tylko pokrótce Państwu powiem, jaka była właśnie geneza. Pan prezydent o tym troszeczkę już wspomniał. Zwrócił się do nas Lions Club, który w Krakowie organizuje od kilku lat już, to się odbywa co dwa lata, festiwal międzynarodowy, Festiwal Międzynarodowy Osób Niewidomych, Festiwal Piosenki. Zgłaszają się tam osoby z kilkudziesięciu krajów świata i w tym roku nam zaproponowano, ponieważ Opole jest, tak jak pan prezydent też wspomniał, stolicą polskiej piosenki, więc powstał taki pomysł, dlaczego w Opolu by nie zorganizować takich eliminacji, które wyłonią trzech, trzech laureatów, którzy automatycznie dostaną się do tego finałowego koncertu w Krakowie i w tym roku Kraków już nie przyjmował żadnych osób z Polski, natomiast te trzy osoby, które zostaną wybrane tutaj w Opolu, będą reprezentować nasz kraj na festiwalu międzynarodowym. On się odbywa w Teatrze Słowackiego przy akompaniamencie orkiestry. To już jest taki festiwal, który powoli sobie robi renomę i już tą renomę na pewno też ma, bo jest znany i w świecie, i w Polsce. Tak jak pan prezydent powiedział, czterdziestu dwóch wykonawców się zgłosiło i dla nas to jest no bardzo miłe, że wśród tych czterdziestu dwóch wykonawców mieliśmy problem, żeby wybrać piętnastu. Tak? Ja poprosiłem tutaj pracowników Młodzieżowego Domu Kultury, którzy na co dzień uczą śpiewu, zajmują się organizacją różnych przeglądów, festiwali piosenki, żeby pomogli i naprawdę tutaj były brane pod uwagę takie niuanse już wokalne, które decydowały o wyborze tych piętnastu osób. Wśród tych piętnastu osób, może warto też dodać, cztery osoby są, które mają własne utwory, własną muzykę, własne słowa. Ja tak nieskromnie sobie myślę, może będziemy mieć jakiegoś następcę Andrea Bocellego albo Stevie'ego Wondera. <laughs> No zobaczymy. Oby, tak? Trzeba, proszę Państwa, sobie stawiać zawsze tą poprzeczkę wysoko. Teraz tak mówię, jestem zadowolony, bo jak zaczynaliśmy, to nie byliśmy pewni, jak, w którą stronę to pójdzie. Ja muszę powiedzieć, że daliśmy też okres taki dosyć wydłużony, bo półtora miesiąca na zgłaszanie i praktycznie jak miesiąc minął, mieliśmy pięć zgłoszeń, <laughs> więc troszeczkę byłem zaniepokojony, ale w ciągu dwóch tygodni zgłosiło się już ponad trzydzieści osób. Poziom jest wysoki, nawet bym powiedział bardzo wysoki tej piętnastki, a jeszcze warto dodać, proszę Państwa, że też udało nam się pozyskać fachowe jury, które będzie w czasie festiwalu oceniać tych piętnastu wykonawców. Będzie to pan Wacław Masłyk, to jest związany z Opolem, kiedyś członek zespołu Partita, też kompozytor. Będzie pan Jarosław Wasik, Państwu na pewno znany, dyrektor Muzeum Piosenki Polskiej. No i to takie moje prywatne było marzenie, ponieważ Ja też lubię słuchać muzyki, a muzyki rockowej, więc udało mi się porozmawiać z panem Markiem Piekarczykiem. To też dla Państwa, którzy się interesują muzyką, myślę, osoba, no legenda polskiej muzyki, frontman zespołu T S A, więc przyjedzie i też będzie w ramach tego jury oceniał naszych wykonawców. Jeszcze tak dodam, że Polski Związek Niewidomych ma swoje struktury w całym kraju i tak jak pan prezydent powiedział, rozeszło się to dzięki internetowi. Dzisiaj mamy te media dosyć dostępne, tak, i przez te media informacje są właśnie dostępne. Mamy swoje konto na Facebooku, tam staraliśmy się o tym informować i bardzo dużo odzewu miałem z całej Polski. Tak, przyjedzie cały zarząd Polskiego Związku Niewidomych z Warszawy, więc też serdecznie Państwa zapraszam. Będzie można porozmawiać łącznie z panią prezes zarządu głównego, ze ścisłym zarządem. Przyjedzie kilkanaście osób z koła Sosnowca, przyjedzie Tomaszów Mazowiecki, kilka osób z Wrocławia, bo wśród tej piętnastki są osoby z całej Polski. Powiedzmy, tak najdalej jest pani z Ustki, mamy kilka osób z Wrocławia, mamy z Warszawy, kilka osób z województwa śląskiego, więc reprezentacja jest ogólnopolska, tak jak nazwa festiwalu. Pierwszy ogólnopolski, mamy nadzieję, że będzie i też drugi, tak? Jak Państwo zobaczycie, myślę, władze tutaj, jaki poziom jest tych wykonawców, jak ten festiwal będzie przebiegał, to będzie jakiś tam na pewno argument do tego, żeby kontynuować takie przeglądy w przyszłości.